No i witamy już gości ze sztabu WOSP w Tychach. Justyna Rynkiewicz i Dariusz Greiner.
Cześć, witamy wszystkich.
Dobry wieczór.
Bardzo się cieszę, że dotarliście. Powiedzcie, na jakim etapie są przygotowania do finału w Tychach?
W sumie to tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć, że już wszystko jest dopięte na ostatni guzik, ale ponieważ przygotowania to coś dynamicznego, ciągle się zmieniającego, więc my cały czas jesteśmy na pełnych obrotach i cały czas przygotowujemy. Natomiast zdecydowanie plan działania i tego, co się będzie działo, już jest klepnięty.
Czyli nic nieprzewidzianego na razie się nie dzieje, wszystko jest okej, zgodnie z planem.
A coraz więcej atrakcji, dochodzą nowe rzeczy, więc chyba tak bardziej na pozytywnie.
Ale zmieniło się miejsce i to jest, no można powiedzieć, jakaś zmiana. Ci, którzy się przyzwyczaili do Bacza, no to muszą pamiętać, że w tym roku gdzie indziej muszą skierować swoje nogi.
Kawałek dalej, ale nie tak daleko, z Baczyńskiego na Edukacji. Także zapraszamy wszystkich serdecznie pod Stadion Miejski już w niedzielę o godzinie 11.
Czyli przed południem. Tam jest więcej miejsca pewnie, co? Dlatego ta zmiana.
O wiele więcej miejsca przed stadionem, ale my też nie zapominamy o rodzinach, o dziećmi. Także mamy też tą dużą salę konferencyjną przy Muzeum Galerii Sportu, więc ogromne, ogromne przestrzenie dla dzieci, rodziny z dziećmi serdecznie zapraszamy. Pamiętamy też o was.
Orkiestra działa cały rok. Ten finał to jest zawsze taka kumulacja, kulminacja różnych wydarzeń. Finał zbiórek, to są pokazy różnych aktywności grup, stowarzyszeń, które wspomagają orkiestrę co roku. Co przewidzieliście na ten rok? Co w Tychach się będzie działo? Bo to pewnie interesuje Tyszan.
To jest bardzo dużo różnych wydarzeń. Za nami jedno z tych większych, czyli mecz hokejowy, który odbył się w 17 stycznia. Przed nami jeszcze wydarzenia w Underground Pub i również tańce na Paprocanach Latino. Także Na lodzie może nie, <laughs> ale pewnie na terenie ośrodka zorganizowane.
na lodzie?
To ja troszeczkę Że tak powiem, sprostuję. Spontan Latino na Paprach odbywa się w byłym hotelu Tychy.
O!
Tak. <laughs> Także nie wysyłajmy ludzi na Paprocany.
Czyli to coś, to się odbywało w ubiegłym roku też w hotelu Tychy chyba. I to jest ta sama impreza.
Tak, tak. Teraz są dwie lokalizacje, były hotel Tychy i szkoła tańca Mojito. Tam są zapisy.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce aktywnie tańcząc, można się zapisać i cały dzień wspierać WOSP właśnie w taki sposób tańcząc.
To tylko świadczy o tym, jak dynamiczne jest to środowisko i jak to wszystko potrafi szybko się zmienić.
Tu się, ale jakby ktoś chciał, to na Paprocany zapraszamy też, bo tam można trochę odpocząć, można pospacerować. To łyk takiego świeżego powietrza jeszcze nikogo nie zabił, tak mi się wydaje. I posłuchajmy muzyki i wrócimy do tej rozmowy. No to już wiadomo, o czym rozmawiamy, bo po tym sygnale to każdy Polak, mały i duży, wie, że rozmawiamy o WOSP, bo to już w niedzielę. Ze mną, przypominam, w studiu członkowie tyskiego sztabu Justyna Rynkiewicz i Darek Greiner. I rozmawiamy o tym, co się będzie w Tychach działo w niedzielę, albo co już się dzieje, bo te przygotowania trwają. Wy jesteście w sercu, oku cyklonu. Co tam planujecie? Bo ja oglądałem wasz profil na fejsie i tu absolutnie z każdej strony są ludzie. I spółki miejskie, i przedsiębiorcy, i artyści prezentują i oferują swoje sztuki. No powiedzcie, jaki jest w ogóle plan i gdzie go można znaleźć?
Plan, cały harmonogram w ogóle wydarzenia jest zamieszczony na naszym fanpage'u Tyski Sztab WOSP, ale oczywiście będą jeszcze cały czas uzupełniane relacje o tym, co się będzie działo. Natomiast jeżeli chodzi o sam plac i teren wewnętrzny, to tu mamy mega dużo atrakcji, ponieważ ja sercem jestem z maluchami, z rodzinami, z dziećmi, więc ja pozwolę sobie tutaj ten temat zaopiekować. Przede wszystkim chciałabym podkreślić, że celem w ogóle tego finału jest zbiórka pieniędzy dla najmłodszych na leczenie chorób układu pokarmowego. Takim hasłem, które zostało stworzone na rzecz tego WOŚP-u, to są zdrowe brzuszki naszych, to jest zdrowe brzuszki naszych dzieci.
I jest on dość pewnie wszystkim bliski i w związku z tym Stowarzyszenie Tyskie Szpilki przygotowało takie stoisko edukacyjne, gdzie będzie można skorzystać z porad dietetyka i dowiedzieć się i zdobyć praktyczne wskazówki, jak uczyć dobrych nawyków żywieniowych dzieciaki, a także dowiedzieć się, czy poznać kilka pomysłów na zdrowe przekąski słodkie i słone. Ale to nie tylko, co nas czeka. Jest wiele atrakcji, które już znamy. To są różnego rodzaju zajęcia kreatywne, malowanie buziek, tworzenie różnych rękodzielniczych rzeczy. To jest standardowa fotobudka, to jest również TEP edukacja z warkoczykami. Ale mamy nowość. Mamy atomówki, które będą miały swój interaktywne boisko i będzie można spróbować swoich sił w grę w hokeja. Poza tym strefa zabawy i edukacji w barze Stadionowa. I tam można będzie się też zagrzać, wypić kawy, herbaty, wyszydełkować serduszka wośpowe. Też będzie malowanie buziek, ale również inny czas przygotowuje dla nas mydełka w tonie natury.
Ja tak sobie pomyślałem, że gdyby finał się odbywał latem, to zamiast malowania buziek, które też jest przewidziane, to było malowanie brzuszków w tym finale, no bo skoro...
Wszystkiego można spróbować.
A czy będzie kąpiel w zimnej wodzie, tak jak w ubiegłym roku?
Tak, oczywiście, to ja, żeby
Bo to mnie osobiście najbardziej dotknęło, chociaż nie kąpałem się.
dorosłe osoby też poczuły się zaopiekowane, to może ja <laughs> o tym temacie troszeczkę opowiem. Tak, morsowanie to już tradycja, będzie można nie tylko zażyć zimnej kąpieli, temperatura tak pokazują około -3, -5, ale też już zapas lodu zapewniamy, żeby było, <laughs> tak, jakby było ciepło, to żeby morsy nie czuły się, nie opaliły się zbytnio.
Na wszelki wypadek.
Ale tuż obok basenu z zimną wodą i z lodem będzie sauna, więc będzie i balia, będzie można się zagrzać.
Pomyśleliście absolutnie o wszystkim.
Tak, tak. Z takich atrakcji dla dorosłych i też dla dzieci to zapraszamy o godzinie 12. Jest bieg gorących serc na stadionie lekkoatletycznym. I tu taka informacja wychodząca naprzeciw osobom, które nie zdążyły się zapisać, zapisy zostały przedłużone. Mamy jeszcze sporo medalów przygotowanych dla was wszystkich, więc zapisujcie się, przychodźcie na bieg gorących serc i dla małych dzieci, i dla trochę starszych, i dla dorosłych.
To powiedz, jak się zapisać, gdzie można to zrobić?
Na stronie, na fanpage'u jest link do zapisu, na social mediach, właściwie też w mediach.
Okej. I tak wystarczy się zapisać.
Tak, tak. Zapisujcie się, zgłaszajcie się, bieg się odbędzie, obojętnie która to będzie, jaka pogoda, także bieg będzie i pokażemy gorące nasze serca.
Też Polonia wystąpi na zewnątrz, na placu, więc tutaj gry i zabawy z Polonią na trawie troszeczkę <laughs> lodowatej w tym roku. Będziemy bić rekord w tańca w Jeruzalema. W tym zobaczymy, ile w tym roku. O godzinie od 14:45 do 15:00 będzie też pokaz cięcia auta. Straż pożarna przygotuje. No i specjalnie też dla mieszkańców będziemy mogli zobaczyć, jak się olej pali. Także w bezpieczny sposób strażacy przygotowują troszeczkę atrakcji. Będzie o 16:45 próba bicia rekordu na skakankach z Olgą Jumps. Także też zapraszamy wszystkich na plac. Będzie się tam sporo działo, będzie sporo nowości podczas tego finału. Będzie też muzyczny autobus. O tym jeszcze nie mówiliśmy w naszym harmonogramie, to taki punkt muzyczny autobus, ale myślę, że przy kolejnym wejściu troszeczkę więcej już zdradzimy o tym takim punkcie, bo on będzie trochę niespodzianką i sami nie spodziewaliśmy się, że aż coś takiego fajnego uda nam się przygotować.
Okej, dobra, to po muzycznej przerwie o tym powiemy, o tym autobusie, ale skoro już powiedziałeś o biciu rekordu, to powiedz, na czym to bicie rekordu będzie polegać i czy trzeba mieć ze sobą swoją skakankę na przykład.
Tak, zapraszamy wszystkich, by zabrali swoje skakanki. Bez skakanek to się nie uda, bez was też nie. Olga Jumps nauczy nas skakać, przypomni. Będziemy mogli nasze brzuszki też troszeczkę rozhuśtać. No i zobaczymy, ile nas wszystkich weźmie udział w tym biciu rekordu skakania jednocześnie.
Ja myślę, że nawet jeżeli ktoś nie ma skakanki, to możemy zaimprowizować, że je mamy i też po prostu poskakać i dobrze się bawić.
To będzie fajnie wyglądać. A my wracamy do zapowiedzi niedzielnych wydarzeń, które będą mieć miejsce w związku z finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Tychach. I rozpoczęliśmy o tym, że będzie autobus. I co on tam będzie robił?
To będzie taki specjalny wośpowy autobus, do którego będzie można wsiąść. To będzie autobus rozmów. I już za chwileczkę, już za momencik w social mediach pokaże się ta informacja. Pierwszy kurs o 15:30 spod stadionu miejskiego.
I pasażerem tego autobusu będzie prezydent miasta Tychy Maciej Gramatyka, więc będzie można z panem prezydentem wsiąść do tego autobusu, przejechać się, porozmawiać. Nie będzie trzeba mieć nawet biletu, wystarczy wrzucić do puchy, otworzyć swoje gorące serducho i taki kurs z prezydentem będzie można w naszym autobusie doświadczyć.
A wiadomo, gdzie on będzie jeździł? Jeszcze nie wiadomo pewnie, jaką trasą. Pewnie nie będzie można po drodze do niego wsiąść.
A to
Ja już tak wymyślam sobie, co tu się może wydarzyć w związku z tym.
tego nie wie nikt. Jeszcze są 2 dni, więc tu wiele rzeczy może się zdarzyć, ale już o godzinie, na pewno przed 16 ten autobus wróci, bo o godzinie 16 tym autobusem będzie można pojechać z hokeistami i koszykarzami GKS Tychy.
Wszystko może się. Mhm.
Także drugi kurs hokeiści, koszykarze GKS Tychy, a o 16:30 trzeci kurs z piłkarzami GKS Tychy. Także już myślę dziś wieczorem, jutro w social mediach zobaczycie zapowiedź tej atrakcji. Ona już dzisiaj wypłynęła w radiotychy.pl.
Zaangażowaliście absolutnie wszystkich czołowych sportowców z tego miasta <laughs> do swojej imprezy.
Trudno chyba będzie, żeby to byli czołowi hokeiści. Niestety w niedzielę jest mecz hokeja, no ale hokeiści wesprą nas i no na pewno to nie będzie, to jest fajne miejsce, czas, żeby z takimi osobami spotkać się i porozmawiać.
Mhm. Ale jeśli jesteśmy już przy autobusie, to trzeba powiedzieć o strefie motoryzacyjnej, która tu jest bardzo bogato reprezentowana, bo jest, nie wiem co to jest, piaskownica 4x4, auta off-road to pewnie prezentacja takich samochodów, Epotrans, klasyki, Fazi, to ja Faziego znam, to jest maniak samochodów terenowych, Martyna Serafin, mistrzyni rajdów górskich, no to się będzie tam działo naprawdę grubo.
American Cars jeszcze do tego. No ekipa Piaskownica razy 4x4 to jest ekipa, która przyjeżdża już od wielu lat i pobija co roku rekordy w zbieraniu pieniążków.
Mhm.
Zaskakują i siebie, i nas wszystkich. No właściwie co rok, z roku na rok to jest taka ekipa, że no dziesiątki tysięcy zbiera pieniążków, że nie tylko można popatrzeć, ale i się przejechać takimi terenówkami. Myślę, że w tym roku też będzie taka możliwość. Będą też motory, będzie Marek Suslik, będzie ekipa Motofan, będą też militaria, także no, będzie ta strefa motoryzacyjna duża, choć do końca jeszcze też nie wiemy, ile tych klasyków przyjedzie, bo pogoda na klasyki no niezbyt dobra. Ale klasyki będą, będzie więźniarka, <laughs> tak, to
Jak ktoś się będzie źle zachowywał, to od razu będzie można.
albo w nagrodę.
Mhm. Jak ktoś będzie chciał sprawdzić, jak tam w środku jest, a myśli o sobie w ten sposób, że nigdy tam się nie będzie miał okazji znaleźć. A co z tym Belfegorem? Bo o tym mówiliście już kilka razy, a ja cały czas nie wiem, o co chodzi. To znaczy, mówiliście poza anteną, bo słuchacze tego nie słyszeli.
Mhm. Tak, jeżeli chodzi o Teatr Belfegor, to tutaj też jest pewna nowość, która się pojawiła w tym roku. Na deskach teatru proponujemy rodzinom z dziećmi opowieść wigilijną doktora Dolittle. Jest to spektakl rodzinny, gdzie na scenie występują aktorzy, muzycy, ale także prawdziwe zwierzęta. To sprawia wszystko, że właśnie ten spektakl jest niezwykłym przeżyciem, jest wyjątkowy. I tu tak z takich statystyk troszeczkę, od premiery, która odbyła się 6 grudnia, ten spektakl obejrzało ponad 3000 widzów i ciągle jest popularny. Można wesprzeć WOSP, biorąc udział w tym spektaklu. Bilety są jeszcze dostępne na Kup Bilecik. Te informacje również będzie można znaleźć ponownie na naszym fanpage'u. Cały dochód ze sprzedaży biletów jest przekazywany na rzecz WOSP. Serdecznie zapraszamy. A jeszcze dodatkowo dla tych, którzy nie zdążą kupić biletu właśnie przez Kup Bilecik, będzie udostępniona stacjonarna puszka na miejscu, do której można tą wartość po prostu wrzucić.
No właśnie, jeśli już mowa o puszkach, to powiedzmy jeszcze o tym, że jak zwykle to bywa, na terenie całego miasta prawdopodobnie będą stacjonować, będą się poruszać wolontariusze z puszkami, bo to, o czym my cały czas mówimy, to jest finał, to jest to miejsce, gdzie się koncentruje aktywność wasza, ale przecież wolontariusze będą chyba w każdym miejscu w Tychach.
Tak, oczywiście my bierzemy na siebie te zaszczyty tutaj i jesteśmy tym centrum takiego WOŚP-u w Tychach od lat, ale to chyba dlatego, że robimy taką największą imprezę, ale nie zapomnijmy o prawie 120 wolontariuszach, którzy będą w tym dniu chodzić. My mamy strefy zamknięte, otwarte, a te dobre duszyczki będą po całym mieście chodzić z puszeczkami i liczyć na wsparcie. Także niewątpliwie na swojej drodze, gdy tylko zechcemy, to spotkamy takie osoby ubrane z identyfikatorami, z puszkami i z serduszkami, jeśli nie będziecie mogli Państwo nas odwiedzić pod stadionem.
I wracamy do rozmowy ze mną w studio Justyna Rynkiewicz i Dariusz Greiner i rozmawiamy o tym, co się będzie działo w niedzielę na finale WOŚP-u pod stadionem i na stadionie w zasadzie i w różnych innych miejscach. Jeszcze coś macie w zanadrzu, jeszcze coś, o czym chcieliście powiedzieć.
Ja mogę powiedzieć o, myślę, takiej trochę zaskakującej rzeczy, ponieważ jeszcze zanim zaczniemy wielki finał, bramę otwieramy o godzinie 11, to przed wielkim otwarciem, przed bramą wielką otwarcia w strefie zamkniętej, w sali konferencyjnej przez wejście Tyska Galeria Sportu o 9:30 do 10:30 ze spokojem będzie joga.
Przed bramą.
Joga o poranku z Justyną, z Yoga to my. Wystarczy wziąć ze sobą takie sportowe, wygodne ubranie, karimatę lub coś innego do leżenia i po prostu skorzystać za wrzutkę do puszki z chwili relaksu, z chwili dla siebie.
Mhm. Warto rozpocząć ten dzień tak aktywnie, ale bez jakiegoś takiego nerwu od razu.
Zdecydowanie.
Potem jeszcze pierwsza pomoc w tej strefie zamkniętej, to już po otwarciu Straż Miejska będzie się udzielać.
Tak, mamy kilka prelekcji z bezpieczeństwa. Będzie to pierwsza pomoc, Straż Miejska, TEP Edukacja również będzie prowadziła jedną prelekcję, ale również pojawi się policja i tutaj będziemy mówić o bezpieczeństwie na drodze.
Jak pojawi się policja, to wszyscy od razu podnoszą brwi, co się będzie działo. No tego nigdy za wiele.
Oj nie, to jest bardzo potrzebne.
Szczególnie w takich warunkach zimowych, w jakich teraz jesteśmy. To wszystko zakończy się koncertem Pozor Trio w tej strefie zamkniętej, która jest otwarta dla wszystkich.
Oj tak, tak, w strefie zamkniętej. Oczywiście, mówimy o niej strefa zamknięta, ponieważ wszystko dzieje się w pomieszczeniu. Natomiast jest otwarta, jak mówisz, dla wszystkich, także serdecznie zapraszamy i właśnie takim naszym finałem w tej strefie zabawy i edukacji będzie koncert takim, nazwałabym to raczej mini koncert akustyczny zespołu Pozor Trio, który już występował na scenie rok temu. Został bardzo fajnie przyjęty, także myślimy, że w tym roku będzie dokładnie tak samo.
Zapraszamy od 17:30 do 18:30. Chłopaki zagrają. Będzie na pewno radośnie, energicznie i z ogromnym serduchem.
Może się wydawać, że to już będzie koniec, tymczasem nie, bo jest jeszcze światełko do nieba. Darku, czy ty coś wiesz na ten temat?
Wiem, jest światełko do nieba, one będzie inne niż zwykle, ale o tym światełku do nieba obiecałem Justynie, że ona opowie, ale ja jeszcze...
To ty opowiedz o czymś innym jeszcze.
Tak, to ja opowiem jeszcze o tej strefie edukacyjnej zamkniętej, która jest otwarta dla wszystkich. No właśnie w ten dzień, w niedzielę, swoje podwoje otwiera Muzeum Sportu. Więc jeśli ktoś nie był, nie miał okazji, a zachęcam gorąco, naprawdę jest co oglądać, to też możemy za wrzutę do puchy wejść, poglądać i chłopaki opowiedzą troszeczkę, że to nie tylko sobie zobaczyć, ale to trochę tej historii naszego sportu, a mamy w Tychach czym się pochwalić, zobaczyć. Bardzo fajne miejsce.
A jakie są twoje ulubione dyscypliny?
No hokej.
No tak.
Hokej, ale piłkę właściwie też jest fajna koszykówka. No, mamy tutaj sporo w Tychach dyscyplin sportowych.
Zastanawiam się, skoro jest hokej na trawie, to dlaczego nie ma piłki na lodzie, ale to jest temat na inną rozmowę. Jak w takim razie z tym światełkiem do nieba?
To będzie wyjątkowe wydarzenie. Rozpocznie światełko do nieba Straż Pożarna nasza tyska. Wyjedzie drabiną ponad stadion i oświetli z góry całą przestrzeń. Do nich dołączy potem Straż Miejska i Policja, również używając swoich świateł, rozświetli całe miejsce. Ale to nie wszystko, ponieważ od zawsze, od już wielu lat jest z nami Teatr Ognia Inferis, który o 20:00 przygotował specjalne światełko do nieba dla nas i będzie to wyjątkowy spektakl Magia Krainy Lodu i Ognia. Taką dodatkową ciekawostką, ponieważ tych świateł będzie mnóstwo, już dzisiaj zobaczycie również post na naszym fanpage'u, ale myślę, możemy o tym powiedzieć. Zachęcimy wszystkich mieszkańców do tego, aby wyciągnęli swoje telefony, zaświecili latarki w telefonach i skierowali to światełko w górę, w niebo. Do strażaków, którzy będą tam właśnie na tej wyciągniętej drodze.
Palili olej, pamiętajmy.
<laughs> Ale to dużo wcześniej. I zaświećmy symbolicznie, połączmy się, wyślijmy to światełko do tego nieba symbolicznie, właśnie jako znak takiego naszego współdziałania, tego, że dzielimy się po prostu tym dobrem.
Popołudnik 17:45, a my rozmawiamy jeszcze o tym, co się będzie w Tychach działo w niedzielę, czyli o finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I rozmawiam o tym wydarzeniu z głównymi aktorami tego zamieszania, pozytywnymi aktorami pozytywnego zamieszania, Justyną i Darkiem. No i co? Wypadałoby jeszcze raz wszystkich zaprosić, no bo przekonaliście chyba wszystkich do tego, że warto, bo tych wydarzeń jest tak dużo. Każdego chcecie tam mieć u siebie, no bo cel jest absolutnie słuszny.
Jak najbardziej ja to ostatnie słowo pozostawię Darkowi, natomiast chciałabym podkreślić jeszcze jedną rzecz. Justyna i Darek to są jedne z wielu osób, które zaangażowały się w czynienie tego dobra i tworzenia tego wydarzenia. Ale razem z nami pozwolę sobie wymienić tylko kilka imion. Jest jeszcze Agata, jest Ola i Piotr, jest Nina, jest Jacek Wiking i wiele, wiele innych wolontariuszy, bez których to wydarzenie po prostu nie miałoby miejsca. I bardzo się z tego cieszymy, że możemy po prostu razem no, działać i robić się i grać do końca świata jeden dzień dłużej. Darku?
Szanowni Państwo, zapraszamy serdecznie w niedzielę od 11, jak już ktoś woli, od joga 9:30. Zapraszamy na Stadion Miejski, ale ja też Was chcę zachęcić do tego, byście zerknęli na aukcję Tyskiego Sztabu WOSP. Użytkownik Tyski, podkreślnik sztab, podkreślnik WOSP. Mamy bardzo dużo ciekawych aukcji. Są aukcje, które do aukcji my zapraszamy już od lat mieszkańców Tychy, przeróżne firmy, więc my bardzo się cieszymy, że dajecie swoje serducha. Jest bardzo wiele fajnych rzeczy, które można wylicytować i coś mieć fajnego, więc zachęcamy. Na liczniku aukcji już ponad 10 tysięcy. Mamy już ponad 60 bardzo ciekawych aukcji i zachęcamy wszystkich do odwiedzenia, licytowania na naszym fanpage'u, profilu. Też publikujemy codziennie jedną, wybraną dwie aukcje, ale też można się jeszcze z nami skontaktować, bo jeszcze przyjmujemy aukcje, a aukcje będą trwały do 16 lutego.
Ten fanpage to Sztab WOSP Tychy. Sztab WOSP Tychy. Tam faktycznie linki do aukcji na Allegro, jak zwykle Allegro tu gra z orkiestrą.
Na przykład jest do kupienia zamek w Sandomierzu, teraz kosztuje 50 zł. Jak na zamek w Sandomierzu to całkiem dobra cena, zachęcamy. No a jeśli chodzi o tych, którzy biorą udział w organizacji finału, jasne, zawsze tych ludzi jest więcej, zawsze to jest cała grupa, oni by się tu wszyscy nie zmieścili do radia.
Ale może spróbujemy następnym razem.
Dobrze, że tych najskromniejszych wydelegowali, ale następnym razem chętnie się spotkamy z większą grupą i porozmawiamy może po finale, jak to wszystko się zakończyło, jak już będziecie wiedzieć na przykład, ile pieniędzy zebraliście, żebyśmy o tym powiedzieli, wypili kawę i porozmawiali na ten temat. Pięknie wam dziękuję. Justyna Rynkiewicz i Darek Greiner. Rozmawiałem z nimi dzisiaj o finale, niedzielnym finale WOSP w Tychach. Wielkie dzięki. Bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy za zaproszenie. Widzimy się w niedzielę.
I zapraszamy Was wszystkich w niedzielę podwoje Stadionu Miejskiego w Tychach.